Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. Dzisiaj będzie troszeczkę o tym, czym jest Słowo Boże i jaką ono funkcję i rolę pełni w naszym życiu. Ale najpierw zapraszam do lektury dzisiejszej Ewangelii. Znajdziecie ją w opisie naszego filmu, ewentualnie gdzieś tam w swoich własnych materiałach. Dobra, czas na lekturę i za chwileczkę będzie gadanko. Mam nadzieję, że już jesteście po. Słuchajcie, dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam bardzo wyraźnie, jak wielką moc ma Słowo Boże. I dzisiaj tym chciałbym się zająć. Generalnie wiemy o tym, że to, co daje nam Pan Bóg, bo Słowo Boże w sposób pełny jest proklamowany w czasie każdej Eucharystii. I tam mamy dane dwa ołtarze, ołtarz Słowa i ołtarz Ciała Pańskiego, ołtarz eucharystyczny. Dzisiaj skupimy się na tym ołtarzu Słowa, bo generalnie mówimy dużo o, o Słowie Bożym i zresztą te komentarze nie tylko moje, ale też wielu innych kapłanów, którzy, którzy w sieci tutaj dzielą się swoim doświadczeniem Słowa. Ale to, co mi dzisiaj podpowiada serce i co mi pokazuje też dzisiejsza Ewangelia, mianowicie, że Słowo Boże, które zostało nam dane, jest nam dane nie tylko po to, żebyśmy my poznali Pana Boga, żebyśmy my poznali Jezusa, żebyśmy my poznali plan zbawienia i tak dalej, i tak dalej, że Bóg nam siebie objawia. Owszem, tak, to jest jakby to ten pierwszy punkt, tak? Bóg nam siebie objawia, Bóg nam mówi o sobie, Bóg nam, nas zaprasza do tego, żebyśmy my przez to Słowo doświadczyli Jego bliskości, żebyśmy z Nim wchodzili w relacje. Ale też to Słowo Boże ma inną funkcję. No, zobaczcie, to co dzisiaj Jezus robi z tym człowiekiem opętanym. Człowiekiem, który tak naprawdę został tak mocno z, no, pokieroszowany przez zło, który jest udręczony tym złem. On przychodzi na spotkanie z Jezusem, tam słucha Jego słowa i tam dokonuje się Jego uwolnienie. Tylko żeby to uwolnienie było możliwe, to ja myślę, że w tym człowieku zrodziło się coś takiego, co nazywamy otwarciem serca. Bo zobaczcie, bardzo wielu ludzi słuchało Jezusa. Byli też tacy, którzy totalnie opierali się Jezusowi, którzy się buntowali, którzy Go przeklinali, którzy, prawda, odrzucali Jego słowo, którzy mieli serce takie stwardniałe, tak, zamknięte. Natomiast w tym człowieku, pewnie gdzieś w czasie tej, tego, co mówił Jezus, kiedy Był też i zachwycony w jakiś sposób tym, co mówi Jezus. Otworzyło się jego serce, bo on w tym Słowie Bożym, które było ogłoszone z mocą, doświadczył czy zobaczył swojej, swoją udrękę, swój krzyż, swoją niewolę, te swoje dręczenia, to wszystko, co, co, w jego, co sprawiało, że jego życie stało się piekłem, tak? I on jakby uwierzył, że to Jezus może go z tego uwolnić. I, i wtedy, kiedy w nim rodzi się to wielkie pragnienie zbliżenia do Pana Boga, to wtedy się również ujawnia to zło. Czyli zobaczcie, że to Słowo Boże, ono ma moc przede wszystkim odkrywania prawdy o nas samych, odkrywania też tego zła w nas, konfrontacji tego zła, które w nas siedzi, które się często ukrywa, które się często kamufluje pod różnymi postaciami, pod różnymi maskami. Ono w, w jakby w obliczu czy w świetle Bożego Słowa zaczyna pokazywać swoją prawdziwą naturę. I to, to z jednej strony może przerażać, bo rodzi w nas pewien taki opór, no bo my boimy się prawdy o sobie, bo nieprzyjaciel próbuje różnymi podszeptami nam mówić, że lepiej by było, gdybyśmy tej prawdy nie odkryli. Ale z drugiej strony, jeżeli my skonfrontujemy tą prawdę o nas samych z Bożym Słowem, albo inaczej, to Boże Słowo odkryje tę prawdę o nas, w nas samych, w naszych oczach, to my mamy tę możliwość i tę okazję do tego, żeby wołać do Jezusa, aby On nas z tego uwolnił. I zobaczcie, Jezus tutaj używa tylko czterech słów do tego, żeby tego człowieka uwolnić z tej udręki, z tego koszmaru, które, które było w jego życiu. I tę moc ma również Słowo Boże. Słowo Boże nie tylko nas stawia, czy konfrontuje nas z prawdą o nas samych, ale Słowo Boże jest też również tym słowem, które nas uwalnia od zła, które sprawia, że stajemy się na nowo wolnymi dziećmi, tak? Dziećmi Boga. Jakby odkrywamy na nowo swoją godność, jakby na nowo Chrystus czyni nas wolnymi, tak? I możemy w tej, z tej wolności korzystać w sposób absolutnie w pełni radośni, w pełni wolni. Chyba o to chodzi, o wolność. O to, żeby odkryć ten pierwotny zamysł Stwórcy, który On umieścił w nas samych. A zatem my spróbujmy się zastanowić, co jest tą naszą niewolą, co jest tą naszą udręką naszego życia. Może są to rzeczy, do których my sami nie chcemy się przed sobą przyznać, ukrywamy nawet przed samymi sobą, gdzieś tam pudrując tę rzeczywistość. I kiedy spotkasz się z tym w świetle Bożego Słowa, proś Jezusa, aby On mocą tego Słowa, mocą swojego Słowa uwalniał cię, abyś stawał się coraz bardziej wolnym człowiekiem. To o to w tym wszystkim chodzi, tak myślę. Dobrego i błogosławionego wieczoru ci życzę i do zobaczenia. Szczęść Boże i pa.